O, witajcie, nie zauważyłem was. Przepraszam, ona jest chora. Y jesteśmy właśnie w szkole, nawiedzonej szkole.
O.
Jest to bowiem szkoła, która...
O ja.
Jesteśmy, jesteśmy w Korei Północnej, gdzie pod dowództwem Kim Jong-una, który był dyrektorem tej szkoły, jest legenda o tym,
Dyktatorem, kurwa.
że molestował tutaj dziewczynki.
O ja pierdolę.
I prawdopodobnie, gdy prawda wyszła na jaw i miała już go dojechać policja, w swoim biurze, na samym, na samej górze, w swoim biurze, na samej górze, wziął pistolet i wyruchał małą dziewczynkę.
Ale zamienił się w ducha.
Moi drodzy, chodzimy.
Dobra.
Jesteśmy właśnie w pierwszej lokalizacji w naszej szkole, znaczy w szkole w Korei. I to właśnie tutaj pierwszy raz ludzie zaczęli podejrzewać Kim Jong-una o molestowanie dziewczynek. Już wam tłumaczę dlaczego. Przyszła dziewczynka. No nie powiem. Była kurwa przy kości. Powiedzieli jej, że wpierdoliła piłkę od koszykówki, okazało się, że jest w ciąży. Moi drodzy, jesteśmy w kolejnej lokalizacji. Kolejną lokalizacją jest damska szatnia. Właśnie tutaj Kim Jong-un podejmował się karygodnych rzeczy. Nie będę powtarzać, co on robi.
Tu dobrze?
Trochę w prawo. Moje prawo. Dobrze, jest git, no. Właśnie tutaj. To właśnie tutaj Kim Jong-un podejmował się karygodnych rzeczy. Nie mogę powiedzieć, jakie to są, ponieważ użyliśmy już dwa razy w tym filmiku tego sformułowania i YouTube nas zdejmie. Nie będziemy mieli monetyzacji, nie będziemy mieli pieniędzy, nie będziemy mogli was oszukiwać. Znaczy, to właśnie tutaj na dole, kameraman nagraj na dole.
O, nagram.
Tu leży, to są majtki, to są majtki małej King Chiang Chingi.
Kim to kun?
O, idealnie tutaj. Pani, pani tutaj od mikrofonu poświeciła. Małe majtki, rozmiar S. King Chiang Ching Chi. To właśnie ona była jedną z ofiar Kim Jong-una.
Moi drodzy, kolejna lokalizacja jest to sala od geografii. Tak obstawiam. Chuj wie. Sala od geografii. I zanim zacznę wam opowiadać dalej, co się działo w tej szkole, pewnie zadacie sobie pytanie, co my tu w ogóle robimy i co my chcemy tym pokazać, tym materiałem. Już wam, moi drodzy widzowie, tłumaczę. Chodzi o to, jesteśmy poszukiwaczami duchów. I postanowiliśmy, że jesteśmy takimi pizdami, że będziemy wszystko nagrywać. Ponieważ jeżeli cokolwiek nam się stanie, nagranie trafi do policji. I wtedy policja będzie musiała się martwić, kto złapie tego skurwysyna ducha. Chodzi o to, chodzi, i chodzi tutaj o to, że spróbujemy złapać ducha. Tak jak w poprzednim odcinku. Nie wiem, czy widzieliście poprzedni odcinek, ale zreinkarnowaliśmy się i wróciliśmy jako nowe postacie. Nie mamy w ogóle przedmiotów, ale jesteśmy teraz bardziej przygotowani, jesteśmy bardziej profesjonalni. Mamy pana kameramena, czyli jest ze mną czarny po chemioterapii. Czarny, pokaż się.
Dokładnie, witam wszystkich.
Jest ze mną pani mikrofonowa, która próbuje mi się wpierdolić w kadr.
Tro, trochę, tro, trochę przyjebana.
Trochę niepełnosprawna, ona ma orzeczenie niepełnosprawności.
Upośledzona, ale...
I jest z nami Rudy. Rudy jest jako latarkowiec, świeci na mnie. Panią od mikrofonu prawdopodobnie po tym spotkaniu wypierdolimy z całej firmy.
Co? Najważniejsze w tym.
Trzy. Ją, ją damy na pożarcie duchowi.
Tak. Yy...
Nie!
I dlatego obserwujcie nas.
Ej, bo twój latarkowy song poszedł.
Nie obchodzi mnie to. Dlatego obserwujcie nas, bo naprawdę będą się tu dziać niezwykłe rzeczy. Będziecie widzieć, jak goni nas duch. Będą, będzie bardzo wiele, wiele, wiele rzeczy.
Umrzemy szybciej.
Zobaczycie, jak ta czarna kurwa zostanie zabijana przez ducha na przykład. Yy... Moi drodzy, no czego chcieć więcej, ale pamiętajcie, na moim Instagramie Dural przez dwa U widzicie, widzicie content
Ja ci świecę, a ty coś jeszcze gadasz.
Ty jesteś od mikrofonu, stara kurwo.
bez bluru. Jeżeli oczywiście chcecie, pamiętajcie, żeby wspierać nasz kanał, a przypomnę, że nasz kanał nazywa się Pedałki.
No to czemu ty sobie poszedłeś?
W skrócie Pedałki. Yy... Pedałki to jest skrót od yy, P, E, D, A, Ł, K, I, nie?
Prawdziwi.
Jak coś. Yy, prawdziwi eGhost, yy, Dupa, yy, Łucja, yy, kurwa, Indyk. Dobra. Yy, to jest skrót.
Więc yy, widzimy się w następnym pomieszczeniu, albo jeżeli cokolwiek zobaczymy, jakąś anomalię, też wam to nagramy, bo nasz kamerzysta jest bardzo szybki i on uchwyci wszystko na swojej kamerze.
Dokładnie.
Nie to co nasza kurwa szmata z mikrofonem. Jesteśmy aktualnie w najczystszej kabinie, jaka to jest, ponieważ dwie kabiny po, po, moich, po mojej prawej i po lewej stronie są kurwa całe w spermie. Nie powiem kogo, nie powiem w jaki sposób, ale przypomnę, ale przypomnę, że Kim Jong-un gwałcił małe dziewczynki w szkole.
Ale powiem. <laughs> To...
Moi drodzy, stało się coś naprawdę nieprawdopodobnego. Mieliśmy trzy hunty przed chwilą. Oczywiście to jest clickbait. O,
Bo...
O kurwa!
zdechła, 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 zdechła!
O kurwa!
Do góry, do góry.
Dobra, góra, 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 góra. Hunt jest, hunt jest.
Spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy!
Nagrywaj, nagrywaj. Moi drodzy. Kurwa.
Ja pierdolę.
Moi drodzy, kolejna kawałek. Panie Basiu, kawałek dalej, proszę.
O, dalej.
Dziękuję. Moi drodzy, jesteśmy właśnie... Gdzie ona... Gdzie jest ta baba z mikrofonem?
Gdzie baba z mikrofonem?
Ja myślę, tak, tak szczerze, ja myślę, że baba z mi...
Kibel!
Ja myślę, że ba...
Kibel!
Ja myślę, że baba z mikrofonem yy, po prostu popierdoliło jej się, że mikro... Popie... pojebał jej się mikrofon z fiutem i właśnie gdzieś mikrofonowi obciąga, nie? Ale nawet lepiej, że nam się zgubiła ta niepełnosprawna dziwka, bo możemy nagrać, że kurwa duch ją podpierdolił, zrobimy clickbait, dawaj.
O! Dobra, dobra.
Bo ja ją widzę. Bo ja ją widzę.
Moi drodzy, nie, nieistotne.
Panowie. Tam. Dobra, teraz Korea Północna nas dopierdoli jutro.